No dzisiaj niedziela jest. Jest bardzo u nas gorąco. O, taka temperatura. A ten Krzysztof niech taki głupot nie gada, że ja w szpitalu jestem, w Choroszczy, że on był. <laughs> Śmiechu warte. Niech on sam tam się wybierze. Naprawdę jest bardzo gorąco. Jest trzydzieści stopni. Nie można wychodzić z domu. Właśnie widziałem całe te, ile karetek jeździ. Całe te ludzie osłabiają. Ludzie umierają. Taka pogoda straszna. Ja nie mam ochoty z nikim rozmawiać. O, szykują się na ciebie. A właśnie widziałem, okno wymieniłeś sobie. A, to zobaczysz. Ty nigdy w życiu nie pracowałeś. Ciekawe, co będzie dalej. Masz już sześćdziesiąt lat. Czas przyjdzie na ciebie. Ja ci ogółem nic nie mówię. Nie szanujesz ludzi. Młodzież jeździ. Będą tobie non stop dokuczać za to, że obrażałeś mnie i innych wszystkich ludzi. A słyszałem, masz już kamery. To dobrze, bo naprawdę gorąco jest. Ja pójdę się mleka chyba napiję. W lodówce jest. I Krzysztofie, takich filmów nie nagrywaj na mnie, bo wreszcie sam się przekonasz. A mam garnitur, ten co byłem w sądzie, co ci broniłem, a nigdy w życiu ciebie już nie będę bronił. Nie będę cię chwalił, nie będę cię nic robił. Po prostu ty dla mnie po prostu zaszkodziłeś w moim życiu. Pozbyłeś się mnie już na zawsze. No na razie.